Cześć, dzisiaj zapraszam Cię na jeden z moich cięższych treningów biegowych, bo środa to są treningi albo tempowe, albo treningi interwałowe. O, więc mamy środę, dzisiaj bardzo ciężki trening moich przygotowań do półmaratonu i do biegu na dziesięć kilometrów, który jest jakby przy okazji, tak, bo siódmego, na początku września jest bieg Westerplatte dziesięć kilometrów. E, tam fajnie by było zejść już poniżej tych e, pięćdziesięciu minut, a trzy tygodnie później jest ten docelowy start, czyli start półmaratonu, tak? A dzisiejszy trening, dzisiejszy trening to jest taka piramida interwałów, czyli mamy dwa kilometry e, rozgrzewki w takim tempie konwersacyjnym. U mnie jest to nie szybciej niż pięć pięćdziesiąt, pięć minut i pięćdziesiąt sekund na kilometr. Następnie e, dziewięćdziesiąt sekund przerwy, przerwy będą w takim marszu. No i potem zaczyna się wspinaczka, bo jest dwieście metrów na, w tempie cztery dziesięć e, i sześćdziesiąt sekund przerwy, potem jest czterysta metrów w tempie cztery piętnaście, e, dziewięćdziesiąt sekund przerwy, osiemset metrów w tempie cztery trzydzieści pięć, dziewięćdziesiąt sekund przerwy, kilometr dwieście w tempie cztery czterdzieści pięć, sto dwadzieścia sekund przerwy, kilometr sześćset w tempie cztery pięćdziesiąt, sto dwadzieścia sekund przerwy i potem zjeżdżamy już w dół, czyli kilometr dwieście na cztery czterdzieści pięć, osiemset metrów na cztery trzydzieści pięć, czterysta na czterysta na cztery piętnaście i dwieście na cztery dziesięć, tak? Czyli uczymy się pracy coraz dłuższej na bardzo wysokich e, prędkościach, jak dla mnie bardzo wysokich prędkościach. No i na koniec jest jeszcze dwa kilometry takiego schłodzenia w takim tempie po prostu konwersacyjnym. Ma być luźniutko, tak? Nie jest to żadne dobijanie kilometrów, tylko po prostu bardzo, bardzo luźny bieg. Także ja w tym momencie biegam trzy razy w tygodniu. Najczęściej udaje mi się te trzy razy w tygodniu zrobić i tutaj mamy zawsze w poniedziałek jest taki easy run i to jest po prostu bieg swobodny, około sześć minut na kilometr dla mnie w tym momencie. E, między dziesięć a dwanaście kilometrów. Co cztery tygodnie jest on zmniejszany o około tam dwadzieścia procent, tak jest taki tapering i w tym momencie wtedy jest to osiem kilometrów. Środy jest to zawsze bieg tempowy czy interwałowy, jest to zawsze bardzo mocna jednostka, która ma za zadanie przygotować ciało do pracy na już tych startowych prędkościach docelowych, tak? No i sobota rano jest to long run. Tutaj w zależności od oczywiście celu, w moim przypadku, jeżeli mówimy o półmaratonie, no to to jest progresja tam od tych dwunastu do, do, do czternastu, szesnastu, siedemnastu kilometrów, w zależności oczywiście gdzie jestem w planie, tak, bo te najdłuższe treningi to robimy gdzieś tak mniej więcej cztery, trzy, cztery, trzy, cztery tygodnie przed samymi zawodami, no bo później już się schodzi z tej objętości i to też musicie wiedzieć, często jest taki błąd, że ostatni tydzień przed zawodami ludzie robią najmocniejszy, a tak naprawdę ostatni tydzień przed zawodami powinniśmy zrobić jak najlżejszy, tak, żeby odpocząć, żeby dać ciału na regenerację, no bo to, co już mieliśmy zrobić z tej, z tej pracy na treningach, no to zrobiliśmy i teraz trzeba ją tylko e, podtrzymać i to jest bardzo, bardzo ważne, żeby już się nie zajeżdżać e, przed samymi zawodami, jeżeli chcemy na nich osiągnąć jakiś fajny, jakiś wynik, który sobie gdzieś tam e, wymarzyliśmy.
No, dwa kilometry biegu rozgrzewkowe zrobione, później rozgrzewka dynamiczna, troszeczkę ćwiczeń widziałeś tutaj i teraz już można przyspieszać. Ciało jest przygotowane. Także zaczynamy część główną. No już po treningu, bardzo ciężki dla mnie trening. Tak naprawdę w połowie już chciałem zrezygnować, jak miałem ten interwał prawie jeden przecinek sześć kilometra na o tam cztery trzydzieści, cztery czterdzieści pięć. No to już strasznie ciężko i naprawdę myślałem, że nie dokończę. Miałem taki kryzys na sześćset metrów do końca, ale postanowiłem, że zawalczę, że jeszcze te sześćset metrów pocisnę, tak, i zobaczymy, co się, co się wydarzy. Powiem, że już dusiłem się naprawdę, wiesz, bardzo, bardzo mocno. No ale udało się przejść te tysiąc sześćset. Później była przerwa dwuminutowa, taka jaka była w planie. Także ta przerwa po to też się okazało jest, żebym mógł się zregenerować i, i spokojnie już skończyć kolejne etapy, czyli tysiąc dwieście, osiemset, czterysta i dwieście. I to też jest bardzo fajne, bo takie treningi najczęściej pokazują nam, pozwalają nam wyjść z tej strefy komfortu i przekraczają tą nasz, ten nasz pułap, ten nasz próg bólu, tą naszą ciekawość. I coś, co zazwyczaj jest dla nas ciężkie, bo moglibyśmy zrezygnować przy czymś takim, to nagle się okazuje, że dzięki temu, że kilka razy wystawiliśmy się już na, na, na ekspozycję bólu, cierpienia, no to jest nam zwyczajnie o wiele łatwiej później powiedzieć, tak, dam radę, nie poddam się, niż yy, wiecie, wiesz, od razu iść do, spakować się i iść do domu, tak? Więc to jest niesamowite właśnie, jak takie interwały, takie treningi tempo, ogólnie przekraczanie swoich granic, czy to na treningu siłowym, czy na treningu wytrzymałościowym, pokazuje nam, jak dużo my możemy, jak dużo nasze ciało może. Po prostu zarówno takie treningi nie dosyć, że kształtują naszą wytrzymałość, kształtują nasze ciało, to kształtują nasz umysł właśnie do tego, żebyśmy się nie poddawali, a to wszystko przenosi się później też na sytuację dnia codziennego, na nasze decyzje w pracy, na nasze decyzje w życiu codziennym, na nasze decyzje Jako rodzic, tak, to jest niesamowite, że ten sport, jak trenujemy, jak przekraczamy swoje granice, powoduje, że jesteśmy zwyczajnie, że łatwiej nam żyć może, może nie, że jesteśmy lepszymi, tylko że naprawdę łatwiej nam żyć, bo podnosi się nasza tolerancja na stres, tak? I to jest tutaj niesamowite, bo to wszystko powoduje, że też wzrasta nasze poczucie własnej wartości, nasze poczucie takiej sprawczości. I to jest, myślę, niesamowite w tym wszystkim. No, a cały trening e, niecałe dwanaście kilometrów, tak, w tym wszystkim, w tych wszystkich interwałach. E, czas godzina piętnaście, e, więc bardzo fajne. Średnie tętno sto czterdzieści osiem, maksymalne sto siedemdziesiąt osiem, prawie tysiąc kalorii spalone, mierzone tutaj z pasa, bo ja zawsze z pasa e, mierzę, tutaj z tego nadgarstka to tak nie wychodzi dosyć, nie wychodzi tak dobrze, jak chcielibyśmy, żeby wychodziło. Niestety i tam te wszystkie testy w internecie i inne rzeczy pokazują, że to szczególnie, to jest fajne, jeżeli sobie chodzimy, ale jeżeli już e, biegamy, szczególnie no, zmiennym ten, tempem, na dosyć mocnej intensywności, no to już te wyniki potrafią być dosyć mocno zakłamane. No, teraz na posiłek potreningowy. U mnie to prawie zawsze jest taki shake, gdzie ja sobie gotuję płatki e, ryżowe, zagotowuję, później z wodą, później do tego dodaję odżywkę białkową, do tego dodaję banana, do tego dodaję troszeczkę masła orzechowego ee, i to wszystko. I to wszystko sobie blenduję, jakieś borówki ewentualnie na wierzch. I fajny taki posiłek, sześćset kalorii dla mnie, dużo węglowodanów. A dużo węglowodanów to odbudowany glikogen mięśniowy, szybsza regeneracja, więc same tutaj plusy. Dobra, trening zrobiony, nie był lekki, nie był rekordowy, nie było tak, jakbym super chciał, no ale był, tak, jest to dalej kolejna taka kropeczka w tym procesie, w tym planie i to jest w sumie dla mnie najważniejsze, tak, bo dzisiaj po czterdziestce ja już nie trenuję po to, żeby mieć życiówkę co trzy miesiące. Ja już nie gonię tempa, nie porównuję się do nikogo z Instagrama tak naprawdę, czy nie wiadomo skąd. Ja trenuję już po to, żeby tak naprawdę nie zardzewieć, żeby móc się bawić z dzieciakami, żeby mieć mnóstwo siły, żeby mieć mnóstwo energii i przy okazji też w miarę fajnie wyglądać. Ale wiem też, że jak odpuszczę, to nie za tydzień, ale za pół roku obudzę się z brzuchem, bólem pleców i poczuciem, że gdzieś po drodze zgubiłem siebie, a to tak naprawdę nie o to chodzi, bo tu konsekwencja jest mega, mega ważna. I tu nie chodzi o wygląd, po prostu chodzi o to, żeby tak mieć takie poczucie, że dalej mogę, że dalej jest fajnie, że dalej jestem w stanie różne wyzwania podejmować, że jestem w stanie mieć mnóstwo energii dla dzieciaków, dla siebie, I chyba o to chodzi, tak? Że mogę pobiec do tramwaju, że mogę podnieść swoje dziecko, które już trochę waży, że mogę sam pójść w góry z plecakiem i nie pęknąć po dwóch godzinach, czy nie mieć, nie wiem, zakwasów, nie umierać później po trzech dniach, że mogę sobie przebiec półmaraton, że mogę sobie wystartować w jakichś zawodach typu Runmageddon i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to daje mi ten, to daje mi trening. Bo nawet jeśli dzisiaj bolało, nawet jeśli te tempo nie było idealne, nie miałem tem-, tętna takiego, jakbym chciał, męczyłem się troszeczkę za mocno, to o to trochę chodzi, tak? I jeszcze jedno. Trening to często jedynie trzydzieści sześćdziesiąt minut dziennie, kiedy nie jestem dla kogoś innego. Nie jestem ojcem, nie jestem trenerem, nie jestem właścicielem firmy. Jestem po prostu sobą, gościem, który oddycha, poci się, walczy ze sobą i wychodzi z tego silniejszy, czyli tak jak ty. I wiem, że wielu facetów, wiele kobiet w moim wieku tego nie ma. Przestali, odpuszczają. I to nie dlatego, że im się nie chce, tylko dlatego, że zapomnieli, jak dobrze jest czuć się w swoim ciele, jak dobrze czuć swoje ciało w ruchu. Więc jeżeli oglądasz to i myślisz sobie, kurde, chyba też bym coś zrobił, to zrób to. Nie musisz biegać. Możesz po prostu wyjść z domu, przejść się, zrób dziesięć pompek, pięć pompek, dziesięć przysiadów, pięć przysiadów. Złap oddech. Po prostu zacznij konsekwentnie coś robić, bo forma to nie tylko ciało. To decyzja, że chcesz być w życiu obecny. To nie tylko bierne dryfowanie w zmęczeniu, obowiązkach i scrollowaniu. I to jest dla mnie najważniejsze w tym całym procesie. Nie rywalizacja, tylko obudowywanie siebie tak codziennie. To, że mogę podejmować różne przygody sportowe, to, że mogę być wzorem dla swoich dzieciaków, to, że mogę być aktywnym partnerem, to, że mogę być sam zadowolony z tego, w jakiej formie jestem, pomimo że nie jest ona najlepsza, najwyższa, bo nigdy nie będę najszybszym biegaczem, nigdy nie będę najszysz-, najsilniejszą osobą na siłowni, ale totalnie mi o tym nie, na tym nie zależy, totalnie nie o to chodzi. Mam nadzieję, że to kumasz. I napisz, co o tym myślisz, jakie jest twoje podejście do tego wszystkiego. I zostaw też subskrypcję, bo to dla mnie bardzo ważne. Jeżeli ta społeczność będzie rosła, to oczywiście jest to też dla mnie bardzo duża motywacja do nagrywania kolejnych odcinków. Cześć!